Witam w 1072 części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa księdza profesora doktora habilitowanego Tomasza Dudkiewicza pod tytułem Pozorna zmienność norm moralnych. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Wstęp. Przyspieszony w ostatnich stuleciach rozwój nauki, owocujący pojawieniem się coraz to nowych technologii, nie pozostaje bez wpływu na mentalność współczesnego człowieka. Dawniejszy świat mógł wydawać się trwały i niezmienny, gromadzona zaś na przestrzeni ludzkiego życia wiedza oraz doświadczenie zachowały swą aktualność. Tempo współczesnych przemian cywilizacyjnych, stanowiących pochodną postępu naukowo-technicznego, nie tylko rzutuje na sposób postrzegania ludzi starszych jako tych, którzy nie znają się, nie wiedzą jak, nie potrafią i tym podobne, ale także prowokuje do zakwestionowania przekazywanych przez nich w procesie wychowania zasad moralnych. Jakże często usłyszeć można stwierdzenia typu dziś są inne czasy, tak się teraz żyje, kiedyś to byłoby nie do pomyślenia, ale trzeba przecież iść z postępem, przywoływane w celu usprawiedliwienia praktyk i postaw odbiegających niekiedy w zasadniczy sposób od kanonów tradycyjnej moralności. Rozluźnieniu obyczajowemu znajdującemu swój wyraz w sposobie życia poszczególnych osób towarzyszy tendencja, by również na poziomie instytucji społecznych sankcjonować jako uprawnione czy wręcz pożądane zachowania, wobec których etyka prawa naturalnego podnieść musi stanowczy głos sprzeciwu. Chociaż moralny relatywizm nie jest zjawiskiem nowym, to jednak ze względu na popularność, z jaką propagowane i przyjmowane są współczesnie jego tezy, warto zwrócić uwagę na szereg możliwych nieporozumień, na których zasadza się przekonanie, że nie istnieje żaden niezmienny kodeks etyczny, zaś normy moralne podlegają właściwym sobie przemianom oraz ewoluują wraz z rozwojem życia ludzkiego w jego wymiarze społecznym, cywilizacyjnym, technicznym i tym podobne. Dwie etyki. Wbrew bałamutnym postulatom budowania etyki światopoglądowo neutralnej, pod którym to szyldem na ogół skrywa się mniej lub bardziej wyraźna kontestacja norm moralnych wyrastających z chrześcijańskiej wizji człowieka i świata, każda etyka z konieczności jest jakaś. W tym właśnie sensie, że musi założyć w punkcie wyjścia pewną określoną metafizykę, a także antropologię. Tę konieczność dobrze oddaje określenie etyki mianem antropologii normatywnej. <clears throat> Z odczytaniem uprzednio prawdy dotyczącej nauki natury człowieka, jego pochodzenia i ostatecznego celu na gruncie refleksji moralnej formułowane zostają niekiedy zasady, którymi winien się on kierować w swoim postępowaniu. Nie ma zatem jednej etyki, podobnie jak nie istnieje jakaś jedna powszechnie przyjmowana metafizyczna interpretacja rzeczywistości, czy też jedna odpowiedź na pytanie, kim jest człowiek. Wielość filozoficznych ujęć zarówno natury świata, jak i charakteru ludzkiego bytu znajduje swoje odzwierciedlenie w szeregu różniących się między sobą koncepcji powstających na gruncie filozofii moralności.
Konstatacja tego faktu nie musi oznaczać przyzwolenia na relatywizm, który wyrażałby się zgodnie z kanonami politycznej poprawności w uznaniu tych koncepcji za w równym stopniu prawomocne oraz uzasadnione. Pozostaje ona przede wszystkim wyrazem realistycznego podejścia do ludzkich ograniczeń poznawczych, w wyniku których prawda odkrywana jest przez nielicznych, mozolnie oraz z domieszką wielu błędów. Jakkolwiek liczne i różnorodne są stanowiska w etyce, można je jednak z powodzeniem umieścić w ramach dwóch zasadniczych nurtów, które różni między sobą stosunek do powszechności, a także obowiązywalność norm moralnych. Pierwszym z nich jest etyczny absolutyzm, odwołujący się w swoich podstawach do filozoficznej koncepcji prawa naturalnego. Drugim zaś szeroko pojęty etyczny sytuacjonizm, kwestionujący istnienie jakichkolwiek norm powszechnie, jak też bezwzględnie obowiązujących. O ile etyczny absolutyzm utrzymuje, że istnieje szereg aktów wewnętrznie złych, jak na przykład pozbawienie życia człowieka niewinnego, co w praktyce przekłada się na kategoryczne nie wolno, formułowane pod adresem określonych działań, o tyle etyczny sytuacjonizm ocenę moralną wiąże zasadniczo z okolicznościami tym działaniom towarzyszącymi. Formułę nie wolno, zastępując jej zrelatywizowanym odpowiednikiem zazwyczaj nie wolno, aczkolwiek w pewnych sytuacjach wolno. Etyczny <clears throat> absolutyzm swoimi korzeniami sięga refleksji prowadzonej już przez Sokratesa, podjętej i kontynuowanej przez Arystotelesa oraz późniejszych myślicieli pogańskich, również chrześcijańskich. Jej fundament stanowi przekonanie o istnieniu obiektywnego ładu moralnego, którego człowiek nie tworzy, a jedynie zastaje, a który może odczytać w swej własnej rozumnej naturze. Etyczny sytuacjonizm wyrasta natomiast z metafizycznego tudzież teoriopoznawczego relatywizmu, który kwestionując bądź to samo istnienie, bądź też możliwość poznania ludzkiej natury, wyłącza poza granice sensownego dyskursu zagadnienie niezmiennych i powszechnie obowiązujących praw zapisanych w tej naturze. Pozbawieni w ten sposób możliwości odwołania się do obiektywnego układu odniesienia, zwolennicy sytuacjonizmu w ocenie moralnej poszczególnych działań zwykli odwoływać się do swoistego rachunku zysków oraz strat, opowiadając się tym samym za którąś z form utylitaryzmu. Jak łatwo można zauważyć, podjęty w tematyce problemu pozornej zmienności norm moralnych z różnych powodów interesować może przedstawicieli obydwu powyższych orientacji. Etyczni relatywiści przywoływać będą przykłady zmieniającego się podejścia w ocenie moralnej pewnych zjawisk, jako przemawiające za słusznością wyznawanego przez nich poglądu, ze szczególną satysfakcją podkreślając te, które dotyczą nauczania Kościoła czy też praktyki kościelnej. Zwolennicy Etyki absolutystycznej, wchodząc z założenia, że ład moralny sam w sobie pozostaje niezmienny, zainteresowani będą natomiast wskazaniem przyczyn, dla których świadomości ludzkiej pojawia się niekiedy wątpliwość co do niezmienności norm moralnych. Przyczyny pozornej zmienności norm moralnych. Posługując się terminem pozornej zmienności norm, mamy na uwadze stan ludzkiej świadomości, w której wskutek pewnego błędu poznawczego pojawia się fałszywe przeświadczenie dotyczące ewolucji nie tylko ocen konkretnych działań, ale także ich rzeczywistej moralnej wartości. Lepsze poznanie natury zjawiska. Podejrzenie dotyczące zmienności norm moralnych pojawia się zazwyczaj na poziomie norm bardziej szczegółowych, formułowanych w wyniku zastosowania norm ogólniejszych do wybranej dziedziny działalności człowieka, czy też do konkretnych jego aktów. Odczytywanie prawa natury dokonuje się za pośrednictwem odkrywania wrodzonych człowiekowi dążeń do posiadania i zachowania określonych dóbr. Skoro osoba ludzka jako taka ceni sobie na przykład własne życie, jest dla niej rzeczą samozrozumiałą, że stanowisko ono dobro stanowi ono, które domaga się ochrony. Podobnie jest również w przypadku innych ważnych dla niej dóbr, takich jak zdrowie, dobre imię, życie rodzinne, społeczne, własność prywatna i tym podobne. Prawo moralne występuje w roli obrońcy poszczególnych dóbr. To one przemawiają do człowieka językiem prawa, językiem moralnych zobowiązań. Skoro ludzkim dobrem jest życie, to nie zabijaj, jeśli ludzkim dobrem jest miłość małżeńska i życie rodzinne, to nie cudzołóż, ale też nie pożądaj żony bliźniego swego. Kiedy jest nim również posiadana przez człowieka własność, to nie kradnij. Jeżeli ceni sobie człowiek własne dobre imię, nie powinien godzić w cudze przez obmowę, czy też przez wysiłek oszczerstwa, dlatego nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu i tak dalej. Poszczególne normy prawa zapisanego w ludzkiej naturze oraz w przedstawiony powyżej sposób odczytane i sformułowane posiadają, jak łatwo zauważyć, charakter ogólny. Ich właściwe zastosowanie do poszczególnych ludzkich działań wymaga właściwego rozpoznania natury samego działania. Jest na przykład rzeczą oczywistą, że ludzkie życie oraz zdrowie stanowią istotne ludzkie dobra, jak również domagają się moralnej ochrony. By jednak móc dokonać należytej oceny, ponadto określić dane działanie jako moralnie naganne, potrzebna jest wiedza o naturalnych, szkodliwych skutkach tego działania. Zdarza się, że świadomość zagrażającego niebezpieczeństwa przychodzi dopiero po czasie, w miarę postępu ludzkiej wiedzy. Dość wspomnieć niefrasobliwość odkrywców promieniotwórczości, którzy zafascynowani nowo poznanym zjawiskiem nie zdawali sobie początkowo sprawy z jego negatywnych skutków dla ludzkiego organizmu, bądź też bliższe nam czasowo przykłady w postaci stosowania aluminiowych sztućców, które sprawiały, że metal z łatwością przenikał do spożywanych przez człowieka pokarmów, czy też wspaniały wynalazek w postaci eternitu. Czynnością, w której ocena moralna uległa radykalizacji, przywoływaną często jako przykład rzekomej zmienności norm, jest palenie tytoniu, który w przeszłości traktowany był jako stosunkowo nieszkodliwa używka. Rozwój wiedzy medycznej, związany z nim wzrost świadomości zagrożeń, jakie praktyka ta niesie dla ludzkiego zdrowia, każą odnieść do niej normę nakazującą ochronę życia i zdrowia, przyjmującą w tym wypadku swoje negatywne sformułowanie nie wolno. Lepsze poznanie natury zjawiska wpłynęło natomiast na znaczące złagodzenie stosunku wobec osób, które dopuściły się samobójstwa. Chociaż na płaszczyźnie obiektywnej pozostaje ono niezmiennie aktem wewnętrznie złym oraz nieuporządkowanym, to jednak rozwój wiedzy psychologicznej kazał zweryfikować wcześniejsze podejście do czynów samobójczych jako dokonanych w sposób w pełni odpowiedzialny, obciążających sprawców w każdym przypadku ciężką winą moralną i pociągających za sobą sankcje ekskomuniki. Zmiana natury zjawiska. Mylne wrażenie zmienności norm moralnych oraz wynikających z nich ocen może być również związane ze zmianą natury zjawiska. Tak pozostaje, że pozostaje ono jedynie pozornie identyczne z tym, którego dotyczył wcześniejszy werdykt. Przykładem zjawiska, którego natura uległa zmianie, pociągając za sobą zmianę jego oceny moralnej, a także podejrzenie, że zmianom ulegać mogą również same normy, jest pożyczanie pieniędzy na procent. Zarówno w tekstach biblijnych, jak również w pismach ojców Kościoła znaleźć można cały szereg sformułowań w kategoryczny sposób piętnujących lichwę. Dlatego też Kościół w swoim nauczaniu wielokrotnie wypowiadał się przeciwko pobieraniu procentu z racji samej pożyczki, kwalifikując tego rodzaju zysk jako niedozwolony i lichwiarski. Momentem zwrotnym w tej kwestii stał się dopiero rok 1830, <clears throat> kiedy to zniesiony został kanoniczny zakaz pobierania procentu od pożyczki pieniężnej. Czy jednak tym samym uległa zmianie moralna ocena lichwy? Czy zjawisko piętnowane wcześniej jako moralnie naganne oraz godne potępienia zyskało prawo obywatelstwa w świecie ludzi uczciwych w wyniku historycznej ewolucji obyczajów? Odpowiedź twierdząca na powyższe pytania byłaby równoznaczna ze zgodą na moralny relatywizm. Bliższa analiza natury tego zjawiska pozwala jednak zaobserwować istotne różnice ról, w jakich występował i występuje pieniądz. Od tradycyjnej roli prostego zamiennika towaru poczynając, kończąc na wykreowanej w wyniku rozwoju życia gospodarczego nowej roli kapitału pojętego jako swego rodzaju dobro usługowe. W wymienionych powyżej przypadkach pobieranie procentu od pożyczki pieniężnej posiadać będzie charakter dwóch odmiennych w swej naturze działań moralnych zasługujących na odrębną ocenę. W pierwszym przypadku pobieranie procentu będzie działaniem o charakterze lichwiarskim, podobnie niegodziwym jak niegodziwym byłoby na przykład pożyczenie komuś na procent bochenka chleba w oczekiwaniu, że zwróci nam półtora, czy też szklanki cukru ze zobowiązaniem zwrotu stosownie większej jego ilości i tym podobne. Zarówno chleb, jak i cukier należą bowiem do tzw. dóbr przeznaczonych do zniszczenia w pierwszym ich użyciu, to znaczy dóbr, w przypadku których nie da się oddzielić ich użycia od ich zniszczenia, a których użyczenie bliźniemu bez spodziewanego zysku stanowi obowiązek miłości.
W drugim przypadku pieniądz <clears throat> nie występuje jednak w swojej pierwotnej roli zamiennika towaru, ale pełni funkcję dobra nieprzeznaczonego do zniszczenia. W pierwszym jego używaniu, którego udostępnienie pożyczającemu posiada charakter najmu, od którego moralnie godziwym jest pobieranie stosownego wynagrodzenia. Kapitał pełni tutaj rolę porównywalną z tą, jaką pełnić mogą grunta rolne albo budynki, z których dzierżawa dokonuje się odpłatnie. Zawierana natomiast pomiędzy wierzycielem a pożyczającym umowa posiada w swojej istocie charakter umowy o usługę kapitału. Niedostateczne rozróżnienie prawa moralnego i ludzkiego prawa stanowionego. Stosunkowo częstym powodem pojawienia się w ludzkiej świadomości wrażenia, że zasady moralne podlegają zmianom, jest nieumiejętność trafnego rozróżnienia norm przynależnych do prawa moralnego oraz ludzkich przepisów z natury swej posiadających charakter tymczasowy, odnoszących się do konkretnych warunków czasu i miejsca. Sytuacja wydaje się komplikować szczególnie wówczas, gdy w grę wchodzą rozporządzenia władzy kościelnej, swoje apogeum osiągając w przypadku rozstrzygnięć, jakie zapadły we wspólnocie pierwotnego Kościoła, skutkiem czego jest ich obecność utrwalona na kartach Pisma Świętego. Klasyfikacja norm obowiązujących człowieka, przedstawiona przez świętego Tomasza z Akwinu, posiada charakter odwróconej piramidy i obejmuje kolejno pierwszorzędne, jak też drugorzędne prawo natury od najogólniejszych jego sformułowań typu czyń dobro, unikaj zła, poczynając na dyrektywach nakazujących ochronę poszczególnych ludzkich dóbr, kończąc wreszcie zaś wskazuje na ludzkie prawo stanowione, które Akwinata określa mianem determinationes szczegółowych określeń, podanych przez stosowną władzę świecką lub kościelną. Te ostatnie z natury swojej stanowią zastosowanie ogólniejszych norm moralnych do konkretnych warunków miejsca i czasu oraz jako takie obowiązują w tych właśnie konkretnych warunkach. Przykładem takich norm wydanych przez władzę kościelną są tzw. klauzule jakubowe, zatwierdzone na Soborze Jerozolimskim, relację z którego święty Łukasz zawarł w dziejach apostolskich. Problemem żywo dyskutowanym we wspólnocie pierwotnego Kościoła, stanowiącym zarazem źródło nieporozumień i podziałów, była konieczność poddania obrzezaniu oraz innym wymogom wynikającym z religii żydowskiej, osób ochrzczonych, nawróconych z pogaństwa. Pogląd taki, przeciwny praktyce, a także nauczaniu apostołów, głosili niektórzy chrześcijanie pochodzenia żydowskiego, co stało się przyczyną zatargów zagrażających rozłamem młodej wspólnoty. Apostołowie zgromadzeni w celu zażegnania konfliktu przyjęli przedstawioną przez świętego Jakuba ugodową propozycję, by nie obciążać wstępujących do kościoła pogan obowiązkiem obrzezania oraz innymi rozlicznymi wymaganiami wynikającymi z prawa mojżeszowego, z zachowaniem wyjątków dotyczących m.in. niespożywania pokarmów ofiarowanych bożkom oraz krwi. Zakazy te miały na celu, jak wyjaśnia to Tomasz, utrwalenie jedności chrześcijan o korzeniach pogańskich i żydowskich, stąd też straciły swoją aktualność w miarę jak przestała istnieć przyczyna ich wprowadzenia. Zmiana przykazań kościelnych czy przepisów liturgicznych powoduje w świadomości niektórych osób fałszywe przekonanie, że wszystko się zmienia, odnoszone łatwo do kwestii związanych z zasadami moralnymi, czego wyrazem mogą być roszczenia wnoszone pod adresem Kościoła, by na poziomie swych rozporządzeń sankcjonował rozpowszechnione współcześnie wykroczenia moralne. Źródłem tych postaw pozostaje brak klarownego rozróżnienia pomiędzy normami, nad którymi Kościół jako prawodawca posiada władzę, oraz niezmiennymi kanonami pochodzącymi z ustanowienia Bożego. Akceptacja lub nakaz powstrzymania się od działania moralnie dopuszczalnego obarczonego złem fizycznym, powodowane zaistnieniem nowych okoliczności. Odrębną przyczyną fałszywego przeświadczenia o zmienności norm moralnych są przypadki, w których działanie wcześniej zakazane ze względu na towarzyszące mu zło fizyczne zostaje dopuszczone ze względu na zaistniałe nowe okoliczności. Kategoryczny zakaz czynienia zła, bez względu na towarzyszące działaniu okoliczności, dotyczy aktów pociągających za sobą zło moralne. Tradycja etyczna mówi w tym przypadku o tak zwanych aktach wewnętrznie złych, intrinseque malum. Istnieją, jak poucza Jan Paweł II, przypominając klasyczną doktrynę moralną Kościoła, działania, które są złe zawsze i same z siebie, to znaczy ze względu na swój przedmiot, a niezależnie od ewentualnych intencji osoby działającej i od okoliczności. Przykładowe wyliczenia takich działań znaleźć można zarówno na kartach Pisma Świętego, jak i w tekstach patrystycznych. Święty Paweł, piętnując wykroczenia moralne członków Kościoła w Koryncie, pisze na przykład: nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwiąźli, ani mężczyźni współżyjący ze sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. Obok działań bezwzględnie zakazanych ze względu na towarzyszące im zło moralne, istnieją działania, zakaz których ma charakter jedynie względny i wiąże się z towarzyszącym im złem fizycznym. Zło takie, w przeciwieństwie do moralnego, może zostać dopuszczone ze względu na pewne szczególne okoliczności. Przykładem takiego zła może być na przykład naruszenie czyjejś integralności cielesnej. Pozbawienie kogoś bądź też samego siebie ręki albo nogi jest aktem zasadniczo niedopuszczalnym, chyba że związane z nim zło fizyczne staje się usprawiedliwione ze względu na odpowiednio ważną okoliczność, jaką może stanowić na przykład gangrena zagrażająca życiu całego organizmu. To, co w innej sytuacji byłoby niedopuszczalnym okaleczeniem, w zaistniałych okolicznościach staje się kwestią słusznego wyboru. Złem fizycznym jest również pozbawienie człowieka jego świadomości, co między innymi każe ocenić jako naganne akty odurzania się.
W niektórych sytuacjach zło to będzie można jednak dopuścić ze względu na spodziewane większe dobro, np. w celu przeprowadzenia operacji chirurgicznej. Brak rozróżnienia pomiędzy działaniami, w stosunku do których zakaz posiada charakter bezwzględny oraz wynika z prawa moralnego, i działań, które zasadniczo nie powinny być podejmowane ze względu na towarzyszące im zło fizyczne, mogą jednak zostać dopuszczone w szczególnych okolicznościach, nasuwa niekiedy podejrzenie, że wszelkie normy obowiązują w sposób względny. Przykładem działania, co do którego nauczanie moralne Kościoła uległo takiej właśnie pozornej zmianie, może być sekcja zwłok. Wczesne chrześcijaństwo z dużą rezerwą podchodziło do tej praktyki, zwracając przede wszystkim uwagę na jej bezcelowość. Synod w Tours z roku 1163 zakazał duchownym, spośród których w tym czasie rekrutowała się większość medyków, udziału w autopsjach. Wydaje się, że tego typu postawa motywowana była powątpiewaniem, by sama ciekawość mogła stanowić okoliczność usprawiedliwiającą akceptację zła fizycznego w postaci naruszenia integralności ludzkiego ciała, także po śmierci. Świadczyć może o tym fakt zgody na sekcję zwłok zmarłego w sposób niespodziewany papieża Aleksandra, zmierzającej do wykrycia przyczyny jego zgonu. Wraz z rozwojem medycyny, uznając celowość wykorzystania ciał ludzkich służącego rozwojowi nauki, Kościół pozytywnie wypowiada się w tej materii, zezwalając na zakazaną wcześniej praktykę. Przykładem kwestii, w stosunku do której nauczanie moralne Kościoła uległo pozornej zmianie w kierunku przeciwnym, zalecając powstrzymanie się od działania wcześniej akceptowanego i rozpowszechnionego, jest stosowanie kary śmierci. Zakaz zabijania człowieka posiada charakter bezwzględny jedynie w odniesieniu do osób niewinnych, poza sytuacją agresji. W przypadku tej ostatniej człowiekowi przysługuje słuszne prawo obrony samego siebie oraz innych osób z wykorzystaniem niezbędnych skutecznych środków. Wśród skrajnych przypadków prawo to usprawiedliwia również pozbawienie agresora jego życia, co stanowi zło o charakterze fizycznym, za które odpowiedzialność moralna spada na sprawcę agresji. Patrząc przez pryzmat wymiaru społecznego, prawo do słusznej obrony dało podstawę wypracowanej na przestrzeni wieków teorii tzw. Wojny sprawiedliwej. Zapewnia ono również władzy odpowiedzialnej za społeczność możliwość stosowania kary śmierci w sytuacjach, w których wymaga tego w sposób bezwzględny obrona dobra wspólnego. Nauczanie moralne Kościoła pozostaje w tej kwestii niezmienne, na co wskazuje katechizm Kościoła katolickiego, stwierdzając, że kiedy tożsamość i odpowiedzialność winowajcy są w pełni udowodnione, tradycyjne nauczanie Kościoła nie wyklucza zastosowania kary śmierci, jeśli jest ona jedynym dostępnym sposobem skutecznej ochrony ludzkiego życia przed niesprawiedliwym napastnikiem. Nawiązując do wcześniejszych stwierdzeń, można zatem powiedzieć, że pozbawienie życia skazańca stanowi zło fizyczne, które powinno się unikać Poza przypadkiem rzeczywistej konieczności. Na potrzebę zachowania daleko większej niż w czasach dawniejszych rezerwy w wyrażaniu zgody na stosowanie kary śmierci zwracał w swoim nauczaniu uwagę Jan Paweł II, będąc wyrazicielem przekonania, że biorąc pod uwagę możliwości, jakimi dysponują współczesne państwa, by skutecznie ukarać zbrodnię, unieszkodliwić jej sprawcę, przypadki absolutnej konieczności usunięcia winowajcy są bardzo rzadkie, a być może już nie zdarzają się wcale. Podsumowanie. Świat, w którym żyjemy, podlega niezwykle szybkim przeobrażeniom, których źródłem jest dynamiczny postęp techniczny. Fakt ten sprzyja kształtowaniu się mentalności skłonnej akceptować jako naturalne i nieuniknione także pewne negatywne przemiany o charakterze obyczajowym. Ich propagatorzy oraz obrońcy chętnie przywołują przykłady wcześniejszych zmian w podejściu do niektórych kwestii moralnych, niekiedy sankcjonowanych również na poziomie oficjalnego nauczania Kościoła. Etyka odwołująca się do prawa naturalnego, sprzeciwiając się moralnemu relatywizmowi, jak i utylitaryzmowi, podkreśla obiektywny, absolutny, niezmienny charakter jego norm. Wrażenie ich pozornej zmienności może mieć swoje źródła na poziomie ich zastosowania do 1. Działań ludzkich, których natura nie została wcześniej wystarczająco wnikliwie poznana, np. nadmierne pobłażliwe traktowanie nikotynizmu, czy też nadmiernie surowy stosunek do samobójców. 2. Działań, których natura uległa zmianie, przez co odnieść do nich należy inne normy, np. potępienie lichwy i zgoda na oprocentowane kredyty bankowe. 3. Działań będących przedmiotem ludzkiego prawa stanowionego, mylnie uznanego za prawo moralne, np. biblijny zakaz spożywania krwi. Wreszcie zaś 4. Działań, które jako moralne, neutralne, a obciążone jedynie pewnym złem fizycznym, mogą zostać dopuszczone lub zabronione ze względu na zaistniałe nowe okoliczności, np. dopuszczenie stosowania sekcji zwłok dla potrzeb wyjaśnienia przyczyny zgonu lub w celu pogłębienia wiedzy medycznej zalecenie powstrzymania się od sięgania po środek zaradczy w postaci kary śmierci w sytuacjach, w których rozwój cywilizacyjny pozwalałby w inny sposób ukarać i unieszkodliwić przestępcę. Bardzo dziękuję.